Szanujcie swoje wygody, czasem ten kieliszeczek wypijcie dla osłody. A ty, droga pani, nie bój się niczego, czule się przytulaj do serduszka jego. Gdy jej rączki zmarzną, rady mej posłuchaj, miły panie, przytul ją do serca i w rączki pochuchaj. Proszę państwa, tak niewiele nam już w życiu zostało, więc bawmy się pięknie i tulmy się śmiało. Hej po dolinie i hej po lesie, łowickie pieśni wicher niesie.
Rano słoneczko za las wyszło, prześliczne dziewczę patrz krówki szło, patrz krówki gnała i tak sobie śpiewała, jakby swemu chłopcu buzi dała. Patrz krówki gnała i tak sobie śpiewała, jakby swemu chłopcu buzi dała.
Oddałabym ją niejednemu, żeby nie gadał nic nikomu. Nie gadał ojcu i nie gadał matuli, że mnie ucałował. Nie gadał ojcu i nie gadał matuli, że mnie ucałował. Hej po dolinie i po lesie, łowickie pieśni wicher niesie, łowickie pieśni i łowickie nogi, jak se chłopak chodził do dziewczyny. Łowickie pieśni i łowickie nogi, jak se chłopak chodził do dziewczyny. Hej!